Dużo nowych zapowiedzi to i spore zmiany na naszej liście. Jak co tydzień, no prawie, witam was w topce najbardziej wyczekiwanych polskich premier gier planszowych przez użytkowników portalu Planszeo. Tak wyglądała ostatnia lista. Miejsce piąte Heroes of Might and Magic trzy. Miejsce czwarte Wiedźmin Ścieżka Przeznaczenia. Miejsce trzecie Circadians Ład Chaosu. Miejsce drugie Ark Nova Wodny Świat. Miejsce pierwsze Gra Sabika. Pewnie zapytacie, co się zmieniło, a to, że w tym odcinku również jak ostatnio mamy cztery nowości, które wcześniej nigdy nie pojawiły się na tej liście oraz jedna gra bardzo, ale to bardzo jej nie chcę opuścić. A jeżeli chcesz, aby to twój komentarz znalazł się w odcinku, to skomentuj przedpremierowe gry na Planszeo. Zostaw suba, aby nie przegapić kolejnych odcinków, krótkie intro i zaczynamy. Swoją premierę miała już Sabika, także raz się pojawiła i już więcej jej nie zobaczymy. No to lecimy z tą listą. Na miejscu piątym pierwsza nowość, gra Nucleum od Board and Dice. Na moment nagrywania tego odcinka jeszcze nie ma przedsprzedaży polskiej edycji, a edycja angielska dostępna w sklepach kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Jest to złożona gra o rozbudowie sieci przemysłowych. Łącz miasta, aby stawiać i zasilać budynki z pomocą nukleum i uranu z wybudowanych przez siebie kopalni. Wypełniaj kontrakty i wynajduj nowe technologie. Prowadź swoją wyjątkową frakcję do sukcesu i spełniaj ambicje króla, walcząc o przywództwo podczas nowej rewolucji przemysłowej. Polska edycja ukaże się najprawdopodobniej w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego. A kto uwielbia Eurasy od Board and Dice, ten mają na celowniku. Jedi Mike. To naprawdę dobre euro. Uwielbiam dobre euro i to pasuje mi jak ulał. Jak dotąd jest to zdecydowanie moja ulubiona gra roku. To klasyk zresztą jak Power Grid, Barrage oraz Brass. Po prostu czysta doskonałość. Ocena B G G osiem przecinek trzy przy pięciuset pięćdziesięciu siedmiu głosach. Na miejscu czwartym kolejna nowość w tym zestawieniu, gra Icaion od wydawnictwa Galakta. Według Planszeo najtaniej znajdziecie ten tytuł za dwieście siedemdziesiąt złotych. W dzień wrzucenia tego filmu, czyli w środę, to właśnie dzisiaj jest premiera tej gry. Pewnie wysyłka egzemplarzy sprzed sprzedaży była już jakiś czas temu, więc jak ktoś miał okazję zagrać, niech skrobnie cokolwiek o tej grze w komentarzu. Na pewno komuś taka opinia się przyda. Budowanie obszarów, budowanie talii, budowanie wzorów, fantasy, zbieranie zestawów. Bartek Astronauta. Wrażenia po pierwszej rozgrywce. Icaion w odniesieniu do Mistei jest grą euro, choć z delikatną interakcją. Pierwsze moje skojarzenia to Scythe. Popylamy naszym bohaterem po planszy, stawiamy budynki na heksach. Koniec końców Icaion to wyścig. Wyścig do kolosa, którego badamy, pobierając od niego plastikowe kryształki, płacąc tymi akrylowymi. Dają one przede wszystkim dużo punktów na koniec gry i podwajają punkty z żetonów punktowania, które zbieramy z centralnego pola zwanego miastem. Niestety, o ile w czteroosobowej rozgrywce trzech graczy szło mniej więcej równo z punktacją, tak gracz, który skupił się tylko na kolosie i na żetonach punktowania, na koniec przebił nas prawie dwukrotnie. Ocena B G G siedem przecinek pięć przy pięciuset czterech głosach. Na miejscu trzecim nowość Karak dwa od wydawnictwa Albi. Cena tej gry to dwieście sześć złotych.
Pierwszy Karak, jak dobrze wiecie, podbił serca graczy. Czy drugi również ma okazję to uczynić, są ku temu dobre powody. Tym razem mamy modularną, heksagonalną planszę, a herosi walczą z armiami potworów oraz gromadzą zasoby niezbędne do zbudowania miasta i szkolenia nowych oddziałów, które pomogą im w wykonaniu zadania. Hilo. Dla mnie to była już taka pełnoprawna gra z motywami znanymi z Heroes trzy. Poruszanie się po planszy, zbieranie surowców, walki z potworami, ubieranie bohatera w itemki, ulepszanie jego statystyk i umiejętności, rozwój naszego miasta i tak dalej. Miałem na początku wrażenie, że tego będzie za dużo, ale ta gra naprawdę jest fajna. Bardzo zgrabnie to wszystko połączono i uważam, że to świetna gra do pogrania do piwka z ziomkami. Brak ocen na B G G. Na miejscu drugim znowu Heroes trzy od Archon Studio. Pojawiła się nowa aktualizacja kampanii, o której wspomniałem w ostatnim odcinku planszówkowych newsów. Jak oglądaliście odcinek, to wiecie, że trochę news moim zdaniem jest zakręcony, ale tak przedstawia się harmonogram wysyłek. Trzymam kciuki, aby przed nowym chińskim rokiem udało się zamknąć cały projekt. Erayo Soratami. Grałem w dodatek Battlefield na Spiel dwa tysiące dwudziestego trzeciego i bardzo mi się podobała. To była słuszna decyzja o wsparciu tej gry. Nie mogę się doczekać, aż w końcu zagram w tę grę z moimi braćmi i tatą, świętując stare czasy. Ocena B G G siedem przecinek trzy przy stu trzydziestu czterech głosach. A na miejscu pierwszym Great Western Trail Nowa Zelandia od wydawnictwa Rebel. Cena tej gry to około dwieście pięć złotych. O tak, to będzie hit. Sam mam tę grę na celowniku i na pewno zobaczycie co najmniej kilka materiałów o tej grze na moim kanale. Obstawiam, że ten tytuł będzie na tej liście co tydzień aż do premiery. Gra ekonomiczna, zarządzanie ręką kart, zbieranie zestawów, tematyka zwierząt. Jest to nowa, samodzielna gra z uniwersum G W T, ale tym razem krowy zamieniamy na owce. Podczas rozgrywki musimy dbać o swoje stado i reagować na jego potrzeby, a także skutecznie przetransportować je do punktu załadunkowego. Fake game. Ulepsza oryginał. Moim jedynym zażaleniem jest to, że tory szlaków morskich są takie same w każdej grze. Bardzo bym chciał mieć modułową planszę z wyspami. Ocena B G G osiem przecinek siedem przy dziewięciuset osiemdziesięciu czterech głosach. Wraz z tym filmem odpalam ankietę na karcie społeczności. Także zagłosujcie i zobaczymy, który z tych tytułów przoduje wśród moich widzów. I na koniec jak zawsze wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.